Myśleliśmy, że 2008 był końcem świata. Pamiętasz ten strach? Pęknięcie jednej bańki w Stanach Zjednoczonych wystarczyło, żeby pociągnąć na dno całą gospodarkę. Nasze portfele. A co jeśli powiem ci, że to była tylko próba generalna? Co, jeśli scenariusz, który czai się za rogiem, jest znacznie gorszy? To nie jest historia o jednym zepsutym rynku. To opowieść o trzech filarach, na których stoi świat finansów. I wszystkie trzy chwieją się jednocześnie. Tym razem na celowniku nie są tylko twoje kredyty i domy. Na celowniku są też twoje akcje. A nawet, co było do niedawna nie do pomyślenia, najbezpieczniejsza przystań. Obligacje rządowe. Najgorsze, że rząd, który w 2008 ratował nas bilionami dolarów, teraz może mieć związane ręce. W tym filmie pokażę Ci, dlaczego to potrójne zagrożenie sprawia, że sytuacja jest bezprecedensowa. Wyjaśnię, dlaczego tym razem musisz liczyć przede wszystkim na siebie. I na końcu dam Ci konkretny, pięciostopniowy plan. Plan, który musisz wdrożyć, żeby chronić to, co Twoje, zanim będzie za późno. Ale zanim zaczniemy, jedna rzecz. Traktuj to jako materiał informacyjny. Moje analizy to moje subiektywne opinie, nie porada inwestycyjna. Decyzje finansowe podejmuj zawsze na podstawie własnej, głębokiej analizy. Masz wątpliwości? Porozmawiaj z licencjonowanym doradcą. Twoje pieniądze. Twoja odpowiedzialność. Zanim zanurzymy się w to, co nas czeka, musimy się cofnąć. Musisz zrozumieć, dlaczego dzisiejsza sytuacja jest inna. Pamiętasz 2008? The Big Short na żywo. Cały świat patrzył, jak wali się jeden konkretny rynek. Nieruchomości w Stanach Zjednoczonych. Mechanizm był prosty. Chciwość, brak regulacji i skomplikowane papiery, których nikt nie rozumiał. Banki dawały kredyty ludziom, którzy nigdy nie powinni ich dostać. Te toksyczne długi, zwane subprime, pakowano w lśniące pudełka, CDO, i sprzedawano jako bezpieczne inwestycje z ratingiem potrójne A, a potem stopy procentowe poszły w górę, ceny domów w dół. Ludzie przestali spłacać. I lawina ruszyła. Wartość tych bezpiecznych papierów spadła praktycznie do zera. Bank Lehman Brothers zbankrutował i cały światowy system finansowy stanął w ogniu. Recesja, bezrobocie, krach na giełdach. Była trauma. Ale logika była prosta. Jeden przegrzany rynek zatruł resztę. A co robili wtedy ci, którzy myśleli? Uciekali, sprzedawali akcje i lokowali pieniądze w jedynym miejscu, które wydawało się bezpieczne. W obligacjach skarbowych Stanów Zjednoczonych. W czasach chaosu amerykański dług był skałą. Złoto też zyskiwało, potwierdzając swoją rolę. Zapamiętaj ten schemat. Jeden rynek pada, kapitał ucieka do bezpiecznych przystani. To klucz, bo dzisiaj problem polega na tym, że tych bezpiecznych przystani może po prostu zabraknąć.
W 2008 roku mieliśmy jedno epicentrum. Dzisiaj analitycy mówią o bańce wszystkiego. To sytuacja, w której nie jeden, ale trzy kluczowe rynki akcji, nieruchomości i obligacji są ekstremalnie napięte. Jak dom na trzech spękanych filarach. Zacznijmy od giełdy. Widziałeś, co się działo? Lata zerowych stóp procentowych. Dodruk pieniądza na niespotykaną skalę. Giełdy rosły jak szalone. Wyceny wielu spółek odleciały. Oderwały się od tego, ile naprawdę są warte. Jest taki wskaźnik. Cena do zysku. E. Mówi, ile lat firma musi pracować na swoje zyski, żeby twoja inwestycja się zwróciła. Historyczna średnia dla rynku w Stanach Zjednoczonych to 15 do 17, a w ostatnich latach wskaźnik ten szybował w rejony 27 do 29. Takie poziomy widzieliśmy tylko dwa razy w historii. Tuż przed krachem w 1929 roku i na szczycie bańki internetowej w 2000. To nie jest normalne. To jest strefa zagrożenia. Sytuacja jest tak napięta, że nawet legendy biją na alarm. Michael Burry, ten z The Big Short, już pod koniec 2025 roku obstawiał ogromne spadki. Mówił, że dzisiejszy rynek napędzany przez pasywne inwestowanie w ETF-y to bańka groźniejsza niż ta z czasów dotcomów. Przypadek? Nie. To sygnał. Mamy więc ekstremalne wyceny i jednocześnie gospodarka zwalnia. Prognozy wzrostu na świecie, mimo że nie są katastroficzne, pokazują wyraźne ochłodzenie. Wysokie wyceny mają sens tylko wtedy, gdy firmy dynamicznie rosną. Kiedy wzrost hamuje, te napompowane oczekiwania zderzają się z rzeczywistością. To jest przepis na gwałtowną korektę. Drugi filar. Nieruchomości. Ale to nie jest powtórka z 2008. Sytuacja jest inna i pod pewnymi względami trudniejsza. Wtedy problemem były kredyty subprime. Dzisiaj problemem jest cena. Ekstremalna niedostępność. Przez lata taniego pieniądza ceny domów wystrzeliły w kosmos. W Polsce, w Stanach Zjednoczonych, na całym świecie. W Stanach ceny są o 50% powyżej długoterminowego trendu. Warunki zakupu, czyli cena plus koszt kredytu, są gorsze niż na szczycie bańki w 2008. To nie jest zdrowy rynek. To rynek napędzany strachem, że jak nie kupię dziś, jutro będzie drożej. I teraz do tego dochodzą wysokie stopy procentowe. Banki centralne podniosły koszt pieniądza, żeby walczyć z inflacją. To uderza w rynek z podwójną siłą. Raty kredytów stają się tak wysokie, że mało kogo na nie stać. A deweloperzy, którzy finansowali się tanim długiem, zaczynają mieć problemy. Ale prawdziwa bomba zegarowa tyka gdzie indziej. Na rynku nieruchomości komercyjnych.
W samych Stanach Zjednoczonych w 2026 roku do spłaty lub odnowienia jest dług o wartości prawie biliona dolarów. Problem? Wiele z tych biurowców i galerii handlowych świeci pustkami. Praca zdalna, handel internetowy. Właściciele muszą refinansować dług przy znacznie wyższych stopach i znacznie niższych dochodach. To scenariusz, który prowadzi prosto do fali bankructw. I to jest ten element, który sprawia, że sytuacja jest absolutnie bezprecedensowa. To jest zdrada bezpiecznej przystani. W każdym poprzednim kryzysie obligacje skarbowe były kotwicą. Gdy waliła się giełda, kapitał płynął do amerykańskich czy niemieckich obligacji. Dzisiaj ta kotwica zardzewiała. Dlaczego? Dwa powody. Inflacja i dług. Po pierwsze, inflacja. Nawet jeśli ostatnio spada, pokazała, że jest śmiertelnym wrogiem obligacji. Kupujesz papier, który płaci ci 3% rocznie. Inflacja wynosi 4%. Prosta matematyka. Realnie tracisz pieniądze. Twoja siła nabywcza maleje. Obligacje przestały być skutecznym zabezpieczeniem. Nouriel Roubini, doktor Zagłada, który przewidział krach w 2008, od dawna ostrzega, tradycyjny portfel 60 do 40 jest martwy. Bo w świecie, gdzie jest ryzyko stagflacji, niskiego wzrostu i wysokiej inflacji, akcje i obligacje mogą tracić jednocześnie. Po drugie, i to jest ważniejsze, rządy są zadłużone po uszy. Dług publiczny Stanów Zjednoczonych na początku 2026 roku przekroczył 38 bilionów dolarów, około 124% produktu krajowego brutto. To góra długu, która sama w sobie jest ryzykiem. Im większy dług, tym większe ryzyko, że rząd nie da rady go obsłużyć, zwłaszcza gdy rosną stopy procentowe. W rezultacie papiery rządowe, kiedyś symbol bezpieczeństwa, dziś same są obarczone ryzykiem. Kiedy chwieją się akcje, nieruchomości i obligacje jednocześnie, pojawia się fundamentalne pytanie: gdzie uciec? I tu dochodzimy do najtrudniejszej części. W 2008, gdy system się walił, rządy i banki centralne miały amunicję. Obniżyły stopy procentowe do zera. Wpompowały w gospodarkę biliony dolarów. Uratowały system. Problem polega na tym, że dzisiaj ta skrzynka z narzędziami jest prawie pusta. Po pierwsze, gigantyczny dług publiczny. Rządy nie mają już miejsca na kolejne wielobilionowe pakiety ratunkowe. Dług Stanów Zjednoczonych przekraczający 38 bilionów. Podobnie w Europie. Podobnie w Polsce. Każdy nowy program pomocowy to dalsze zadłużanie. To podważa wiarygodność państwa.
Po drugie, inflacja. W 2008 groziła nam deflacja. Dziś sytuacja jest odwrotna. Mimo pewnego uspokojenia inflacja wciąż pozostaje problemem. W takim środowisku dodruk pieniądza czy agresywne cięcie stóp mogłoby na nowo rozpalić pożar. To stawia banki centralne w pułapce, którą same stworzyły. Utrzymują wysokie stopy, duszą gospodarkę i firmy, które toną w długu. Obniżą stopy za szybko, ryzykują powrót dwucyfrowej inflacji. To jest paraliż. I to właśnie ekonomiści tacy jak Roubini nazywają największym zagrożeniem. Ale żeby zachować obiektywizm, jest jedna różnica na plus. Same banki są dziś silniejsze. Po 2008 wprowadzono regulacje, które zmusiły je do posiadania większego kapitału. Są bardziej odporne na straty. To ważna informacja, ale nie zmienia obrazu. Nawet jeśli banki są bezpieczniejsze, to nie uchroni gospodarki, gdy trzy bańki pękają naraz, a państwa nie mają amunicji. To oznacza jedno. Tym razem jesteśmy zdani na siebie. Twoje bezpieczeństwo zależy od decyzji, które podejmiesz ty. Nie od tego, co zrobi rząd. Skoro wiesz, jakie są zagrożenia i dlaczego nie możesz liczyć na pomoc z zewnątrz, czas na najważniejszą część. Co ty możesz z tym zrobić? Poczucie beznadziei to najgorszy doradca. Zamiast panikować, trzeba działać. Metodycznie. Zbudować własną finansową fortecę. Oto 5 kroków, które powinieneś rozważyć. Już dziś. Krok pierwszy. Wypowiedz wojnę swoim długom. W świecie niepewności dług to kula u nogi. Pociągnie cię na dno. Pierwszy krok. Agresywnie spłać wysoko oprocentowane zobowiązania. Karty kredytowe. Pożyczki konsumenckie. Chwilówki. Oprocentowanie tych produktów to kilkanaście, a czasem kilkadziesiąt procent rocznie. Spłacając taki dług, gwarantujesz sobie stopę zwrotu, jakiej nie da ci żadna bezpieczna inwestycja. Pomyśl tak. Każda złotówka przeznaczona na spłatę długu na karcie z oprocentowaniem 20% to tak, jakbyś zarobił 20% na inwestycji. Bez ryzyka. Bez podatku Belki. Unikanie nowych długów konsumpcyjnych powinno być Twoim absolutnym priorytetem. Krok drugi. Zbuduj fundament z inteligentnej gotówki. W niestabilnych czasach gotówka to król. Daje bezpieczeństwo i pozwala wykorzystać okazję, gdy na rynkach leje się krew. Ale trzymanie oszczędności na nieoprocentowanym koncie to finansowe samobójstwo. Inflacja pożera Twoje pieniądze. Potrzebujesz inteligentnej gotówki.
Twoja poduszka finansowa, środki na 3 do 6 miesięcy życia, powinna leżeć na kontach oszczędnościowych albo krótkich lokatach. Ale pamiętaj o limicie gwarancji Bankowego Funduszu Gwarancyjnego. 100 tysięcy euro w jednym banku. Trzymanie większych kwot w jednej instytucji to niepotrzebne ryzyko. Dla części pieniędzy z dłuższym horyzontem rozważ polskie detaliczne obligacje skarbowe indeksowane inflacją. Mówię o czteroletnich obligacjach COI i dziesięcioletnich obligacjach EDO. Od drugiego roku gwarantują, że Twoje odsetki będą wyższe niż inflacja. Realnie chronią siłę nabywczą Twoich pieniędzy. W czasach, gdy nawet obligacje na świecie bywają ryzykowne, to jedna z najciekawszych opcji dla konserwatywnej części portfela. Krok trzeci. Dywersyfikuj jak profesjonalista. Dywersyfikacja to słowo wytarte do granic. Ale dziś jest ważniejsze niż kiedykolwiek. Prawdziwa dywersyfikacja to nie posiadanie akcji 10 różnych banków. To rozłożenie kapitału na różne klasy aktywów. Takie, które zachowują się inaczej w różnych warunkach. Zbuduj portfel odporny na różne scenariusze. Akcje globalne. Mimo ryzyka w długim terminie wciąż mają potencjał. Zamiast stawiać na jedną spółkę, rozważ tanie ETF-y na szerokie indeksy jak MSCI World. Obligacje indeksowane inflacją. Twoja ochrona przed utratą wartości pieniądza. Nieruchomości. Fizyczna nieruchomość na własne potrzeby to w długim terminie forma zabezpieczenia. Ale to nie jest moment na spekulacyjne zakupy. Złoto. Ten element zasługuje na osobny punkt. Krok czwarty. Sięgnij po barbarzyński relikt. Przez wieki złoto było ostatecznym pieniądzem. W czasach kryzysów, wojen i upadku walut to złoto zachowywało wartość. Dzisiaj jego rola w portfelu jest kluczowa. To twoje ubezpieczenie na wypadek najgorszego. Kryzysu systemowego, galopującej inflacji, wojny. Zaleca się, by złoto fizyczne, monety i małe sztabki stanowiło od 10% do nawet 20% portfela. Jego największa zaleta? Brak ryzyka kontrahenta. Złoto, które trzymasz w ręku, nie jest niczyim zobowiązaniem. Jest twoje. Pamiętaj, by kupować wyłącznie od sprawdzonych dealerów. Krok piąty. Graj długoterminowo przez IKE i IKZU. Panika na rynkach to idealny moment, by myśleć długoterminowo. Zamiast próbować łapać spadające noże, wykorzystaj ten czas, by systematycznie budować kapitał. Najlepsze narzędzia do tego w Polsce? Indywidualne konto emerytalne oraz indywidualne konto zabezpieczenia emerytalnego. Pozwalają uniknąć podatku Belki i wymuszają dyscyplinę. W ramach tych kont możesz kupować te same ETF-y czy obligacje skarbowe. Regularne, comiesięczne wpłaty pozwalają Ci uśredniać cenę zakupu. W długim terminie to jedna z najskuteczniejszych i najmniej stresujących strategii. W obliczu potrójnego zagrożenia myślenie w perspektywie dekad, a nie dni, jest Twoją największą przewagą.
Podsumujmy. Sytuacja, przed którą stoimy, jest złożona. Trudniejsza niż w 2008. Jednoczesne ryzyko na trzech kluczowych rynkach tworzy scenariusz, w którym tradycyjne strategie mogą zawieść. Rządy mają ograniczone możliwości. Odpowiedzialność spoczywa na nas. Na tobie. Ale to nie jest powód do rozpaczy. To wezwanie do działania. Zrozumienie tych zagrożeń to pierwszy krok. Ten pięciostopniowy plan to nie tajemna wiedza. To fundamenty, które dziś nabierają krytycznego znaczenia. Przestań być biernym obserwatorem. Stań się architektem swojej finansowej przyszłości. Wiedza, którą dziś zdobyłeś, daje ci przewagę. Teraz czas przekuć ją w działanie. A teraz jestem ciekaw Twojej opinii. Jakie są Twoje największe obawy? Czy masz już strategię, żeby chronić swoje oszczędności? Napisz w komentarzu. Chętnie przeczytam i odpowiem. Jeśli ten film dał Ci do myślenia, zasubskrybuj kanał. Włącz dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych materiałów. I zanim zamkniesz ten film, nie wychodź. YouTube już podpowiada Ci następny materiał na ekranie. Kliknij go. Bo jeśli ten odcinek otworzył Ci oczy, ten kolejny pokaże Ci dokładnie, co robić dalej. To jest ciąg dalszy tej historii. Nie odkładaj tego na później. Wejdź w następny film teraz.